W ręce trzymam lód, ale nie chcę dilta mieć. W sklepie z diltem kupujemy go. Filip poszedł do kibelka złotego, w którym spokuje Malyskę, Malyskę, Malysia, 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 ty ty pyno. Malysia, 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 Malysia z lodem chodzi, maleńka i mazenka skaczą z lodem. Mazenka z lodem. Nubek z diltem. Tego my nie chcemy. My chcemy, żeby on był z diltem. Znaczy z lodem. Znaczy z diltem. Znaczy z lodem, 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 lodem. Z